Moje historie ze szkoły, czyli wszystko, co przydarzyło mi się w czasie lekcji i przerw. Niektóre sytuacje były mega śmieszne, inne trochę dziwne, a kilka z nich nawet lekko stresujące. W tym filmie opowiem wam o najciekawszych i najzabawniejszych momentach ze szkoły, które na pewno zapamiętam na długo.
Złamałem kciuka. Tak, wiem, brzmi to absurdalnie. No bo jak kciuk mógł złamać kciuka? A więc gdy sobie spokojnie szedłem na wuefik, nagle mnie ziomek wziął za bluzę i mnie pobił. Yy, nieśmieszny. A to nie było inaczej? No dobra, graliśmy w siatkówkę, ale tamta historia jest lepsza. I dostałem hita na kciuk, ale przynajmniej grałem dalej, czyli z jakieś dwadzieścia minut. I już sobie nic dalej nie zrobiłem, no bo nie ma złamania z przemieszczeniem.
<laughs> Jak można coś złamać? O, wykryto złamanie dupy. Będzie do operacji.
Co? Rozprawka! Jest to rzecz, którą akurat bardzo lubię, bo napisanie czegoś na dwieście czy czterysta słów jest łatwiutkie. Jedynie głupie jest to, że argumentacja musi być jakaś dziwna, bo w szkole średniej już nie argumentujecie, tylko za pomocą lektury, tylko są jakieś mity i w ogóle inne rzeczy. Właśnie w taki oto sposób dostałem dwóje z rozprawki, bo argumentów nie mogłem własnych dawać z życia, co wydaje mi się okropnie głupie. Ogranicza to naszą argumentację i odwoływanie się do rzeczy, które nam się przydarzyły.
Za moich czasów to nie było czegoś takiego jak dobrobyt rozprawek, więc szanuj to.
No, za twoich czasów to nie miałeś systemu edukacji polskiego, który aktualnie występuje. Przebieralnia na W F, czyli miejsce, gdzie totalnie nie ma się czasu na przebieranie. Znaczy teraz już mam, bo możemy nawet na przerwach wchodzić, ale pamiętam, że w podstawówce nie mogliśmy, bo w sumie nawet nie wiem czemu. Wiecie, jak gramy na W F-ie, to się pocimy, więc wchodzimy potem, żeby się przebrać. Jednak macie dziesięć minut na przerwie, a jak W F nawet się przedłuży, to możecie ich mieć pięć, aby się przebrać, więc nie ma się czasu na jakiś prysznic. Zawsze jest dezodorant, ale na buty jak coś on nie działa. A potem jest coś takiego na lekcji.
Eee, nieśmieszny, śmierdzisz!
A mam pachnieć po czterdziestu pięciu minutach po W F-ie.
Jedynka za pyskowanie!
Rekolekcje, czyli moment, kiedy idziemy do kościoła, z klasą albo samemu. Jest to spoko moment, bo jeżeli idziecie na nie, to w tym czasie nie macie lekcji, więc w sumie jest to opłacalne. Ja pamiętam, że gdy ja na nie chodziłem, to już miałem odwołaną resztę lekcji i po prostu sobie wychodziłem z klasą na miasto albo wracałem do domu. Poza tym polegają one na tym, że idziecie do kościoła i po prostu macie modlitwę. Nie wiem, czy tak jest wszędzie, ale u mnie były zadawane pytania i było trzeba na nie odpowiedzieć. Na szczęście nie byli jacyś spięci ci księża.
Co ty nie znasz odpowiedzi? Idź stąd, grzeszniku!
Szafki szkolne, czyli rzecz, którą posiada chyba każda szkoła. Ogólnie pamiętam, jak nagle w siódmej klasie zamontowali nam je. Było wtedy takie wow. Na początku wszyscy wkładali tam książki, ale po czasie nikt ich nie używał. Jednak zawsze były tam kartony, farby, no i tym podobne na plastykę. Aktualnie u mnie wygląda to tak, że wkładamy tam kurtki albo buty, ponieważ nie posiadamy wieszaku. Pamiętam, że w podstawówce mieliśmy zawsze lekcje na najwyższym piętrze, a potrafiliśmy mieć szafki na samym dole, co było totalnie bez sensu.
Sam jesteś bez sensu.
Wystawienie ocen, czyli moment, na który czeka na pewno każdy uczeń. U mnie akurat wypada to piętnastego czerwca, ale jeżeli dobrze mi się wydaje, to tak wygląda to w każdej szkole. Ogólnie jestem totalnie przeciwny ocenom i na przykład nie rozumiem, jak można zrobić sprawdzian. Przykładowo trzy dni przed wystawieniem. No bo jeżeli uczniowi nie pójdzie, to jak ma to niby poprawić? Kiedyś to chociaż się dało zawinąć dziennik i poskreślać, a teraz jest wszystko elektronicznie i się nie da. Z tego co wiem, to już po wystawieniu ocen nie ma frekwencji, więc w sumie chodzenie do szkoły trochę nie ma sensu.
Jak to nie ma sensu? Idź się u...
Dyskoteka szkolna, czyli wydarzenie, które u mnie w podstawówce było organizowane co kilka miesięcy. Aktualnie w liceum nie zauważyłem, aby takie coś się pojawiało. Jednak istnieją połowinki i to właśnie jest taka impreza dla klas drugich, świętujących połowę swojej edukacji. Zazwyczaj w podstawówce wyglądało to tak, że były jakieś przekąski, muzyka i nawet u mnie posiadali dymiarkę. W sumie nie wiem, po co one były, bo zazwyczaj stało się w kącie i po prostu się rozmawiało. Ogólnie nie pamiętam, aby jakieś pary ze sobą tańczyły, tym bardziej, że przy nauczycielach to byłoby dziwne.
Sam jesteś dziwny.
Wigilia klasowa, czyli dzień, który wyczekuje każdy uczeń, żeby w końcu mieć luz w szkole. Ogólnie jest to dzień, który każdy z nas na pewno uwielbia, bo mamy wtedy mniej lekcji i na przykład w podstawówce miałem tak, że przechodziłem na jakieś cztery godziny, a potem szedłem do domu. Tak jak wspomniałem rok temu, w szkole średniej już to tak nie wygląda i są maks jedna, może dwie godziny lekcyjne poświęcone na zorganizowanie wigilii klasowej. Jednak w tym roku dzisiejszego dnia nie mam mieć lekcji i po prostu mam mieć wigilię z jakimiś jasełkami i tak dalej. Według mnie zawsze powinien być jeden dzień w roku poświęcony właśnie na takie siedzenie z klasą i wygłupianie się, a nie jakaś jedna godzina lekcyjna.
No to poczekaj do studiów, to się przekona, że w ogóle jej nie ma.
Oblanie egzaminów zawodowych, czyli chodzi o niezdanie egzaminów przez osoby podchodzące do takowych testów. Ogólnie to przedwczoraj miały miejsce egzaminy, gdzie C K E strollowało totalnie ludzi. Testy pisemne były robione na komputerach i od razu wiedzieliście o tym, ile otrzymaliście punktów i czy udało wam się zdać. Z tego co jest wiadome, to prawdopodobnie C K E podpięło złe odpowiedzi do tych poprawnych i większość ludzi nie zdała tych egzaminów. C K E powiedziało o tym, że był to jakiś błąd techniczny i że wyniki będą jeszcze raz przeliczone i dostaniemy odpowiedzi w późniejszym czasie. Według mnie dosyć śmieszna pomyłka, ale współczuję mega mocno osobom, które je pisały.
Ja już się bałem, że nie zdałem.
Łazienka szkolna, czyli miejsce, do którego udaje się każdy uczeń, który ma potrzebę. Ogólnie jest to jedno z memowych miejsc znajdujących się w szkole. Powinniśmy się do niego udać niby po naszą potrzebę, jednak jest to idealne miejsce dla ludzi palących w szkole lub bawiących się szkolnym papierem toaletowym. Możemy często w nim zauważyć jakiś porozmieszczany papier i nawet przyklejony do sufitu, jednak w mojej szkole tego nie ma i wygląda ono dosyć spoko, ale pamiętam, że w podstawówce było o wiele gorzej. Jedynie kojarzy mi się jedna sytuacja związana właśnie z łazienką w mojej szkole, gdzie uczniowie wyrwali grzejnik i wyrzucili go za okno. Nie wiem, co mieli wtedy oni w głowie, ale musieli mieć niezły content.
Ale zabawa!
Uwagi szkolne, czyli jedna z memowych rzeczy w szkole. Ogólnie to w internecie możemy znaleźć masę uwag, które dosłownie są przezabawne, że nauczyciel je napisał w taki sposób. Dużo z nich to zwracanie uwagi uczniowi jakieś głupoty, a potem uczeń jakoś odpowiedział, a ze względu, że dużo nauczycieli boi się kłócenia z uczniami, to po prostu wstawia im uwagę. Samych uwag w podstawówce raczej się nie dostaje, to w szkole średniej są one częstsze i raczej normalne, choć zależne co kto zrobi, bo u mnie uczniowie kiedyś wyrzucili grzejnik i tutaj myślę, że uwaga by nie zadziałała. Ja sam nigdy nie dostałem uwagi, bo raczej nie lubię się w szkole kłócić z nauczycielami i nigdy nie pyskowałem, bo nie widziałem w tym większego sensu.
Ja dostałem za brak pracy domowej.
Wybuchowy plecak, czyli chodzi o sytuację z Suchowoli. Ogólnie tam jednemu z uczniów dosłownie wybuchł plecak podczas jednej z jego lekcji. Dokładniej sam plecak się zapalił, a nie wybuchnął, jednak było to spowodowane jego telefonem, który po prostu stwierdził, że sobie wybuchnie. Sam wybuch był spowodowany prawdopodobnie przez jego baterię, bo musiał dojść do przegrzania i musiał być telefon jakiejś starszej daty. Żaden z uczniów nie zaznał żadnych obrażeń, więc na szczęście nikomu nic się nie stało i jedynie musieli oni wyjść przed szkołę, tak jak zawsze jest to na tych rozpoczęciach roku, kiedy wychodzi cała szkoła. Na pewno najgorzej takie rzeczy przeżywa wtedy nauczyciel, jednak jest on nauczony, jak się zachować.
Ja wolę inne wybuchowe rzeczy mieć w plecaku.
Pijana uczennica, czyli chodzi mi o nową sytuację, gdzie cztery dziewczyny spróbowały napić się alkoholu, mieszając go z sokiem w szkole. Ogólnie miejsce to miało w Warszawie i szkoła dowiedziała się o tym, kiedy jedna z dziewczyn słabo się poczuła i udała się do pielęgniarki. Ta zawiadomiła policję oraz straż miejską, a potem przyjechała i okazało się, że dziewczyny piły wódkę, a dowiedziano się o tym podczas ich przesłuchania. Sama sytuacja jest dziwna i normalna, ponieważ nieraz słyszałem, że w mojej szkole ktoś pił alkohol i myślę, że w tych czasach to dosyć częsty przypadek. Jednak oczywiście niebezpieczny, bo w tym przypadku został zawiadomiony sąd rodzinny, co niesie ze sobą dalej rozprawy.
Fuj, alkohol.
Pijany szesnastolatek, czyli o sytuacji, gdzie szesnastolatek wypił zero przecinek siedem litra wódki, a potem nie dało się go w żaden sposób obudzić w autobusie. Ogólnie stało się to w naszej stolicy, gdzie kierowca autobusu nie mógł obudzić chłopaka, więc zadzwonił on na policję. Ta przyjechała na miejsce, jednak ten chłopak, gdy był budzony, zachowywał się agresywnie do policjantów, a ci szybko więc go obezwładnili, bo byli świadomi tego, że spożył alkohol. Co dziwne, to sam powiedział, że wypił go i niestety nie dało się zadzwonić do jego mamy, bo była również pijana. Sama sytuacja jest według mnie niestety normalna w naszym kraju i większość osób w wieku szesnastu lat spożywa alkohol, więc dla mnie nic to dziwnego.
Słaby zawodnik.
Studniówka, czyli impreza organizowana dla klas maturalnych. Ogólnie taka impreza jest organizowana około sto dni przed maturą, więc jest to w styczniu bądź w lutym. Studniówka jest eleganckim balem, symbolizującym przejście z okresu dojrzewania do dorosłego życia, przy czym możemy się wybawić oraz nie możemy zapomnieć o polonezie, który właśnie większość uczniów decyduje się zatańczyć. Outfit na taką studniówkę jest to w przypadku chłopaków oczywiście garnitur, a dziewczyny zakładają różne sukienki. Ze względu, że sam jestem teraz w klasie maturalnej, to również u mnie odbędzie się taka studniówka w przyszłym tygodniu i cena takiej imprezy wyniosła pięćset pięćdziesiąt złotych.
Ale polonezik będzie grany.
Zakończenie roku szkolnego, czyli oficjalnie mamy dzisiaj dzień, kiedy ostatni raz idziemy do szkoły. Ogólnie jest to, myślę, że najbardziej lubiany dzień, kiedy udajemy się tym razem już ostatni raz do szkoły, a idziemy tam tylko odebrać świadectwo oraz pożegnać się na całe wakacje z nauczycielami oraz z niektórymi osobami z klasy, z którymi nie mamy jakiegoś super kontaktu. Sam dzień polega na apelu oraz siedzeniu chwilę w klasie i pożegnaniu się, a zazwyczaj trwa to około dwie godziny, a potem możemy spokojnie wrócić już sobie do domu. Dla mnie jedynie dziwne jest to, że zakończenie roku szkolnego nie jest tydzień wcześniej, bo wystawienie ocen jest właśnie wtedy, nie ma sensu później chodzić do szkoły.
Jak to nie ma sensu?
Matura dwa tysiące dwudziesty czwarty, czyli oficjalnie dzisiaj wystartowały matury. Ogólnie dzisiaj maturzyści podeszli do matury z podstawy z języka polskiego i zebrali się w szkołach. Jutrzejszego dnia jest za to matura z matematyki, a pojutrze z języka angielskiego i potrwają one do dwudziestego czwartego maja. Na pewno maturzyści się cieszą, że w końcu kończą szkołę, jednak młodsze klasy szkół średnich również mogą się cieszyć w te dni, ponieważ większość szkół wpisuje wtedy dni dyrektorskie i nie musimy chodzić do szkoły, no i w sumie w maju jest mega, mega luz. Nawet policzyłem, ile dni muszę chodzić do szkoły i w maju wypadło, że jest to tylko dwanaście, więc jest to mega malutko. Sam za rok będę pisał maturę i jak na razie totalnie się nie stresuję.
W końcu koniec tej szkoły.
Dzień Wagarowicza, czyli dzień, który polega na tym, aby nie iść do szkoły. Ogólnie trzy dni temu nagrywałem film o tym, że planują utrudnić wagary w polskich szkołach, ale są to dopiero plany. Dzisiejszego dnia za to po prostu według zasady nie powinniśmy iść do szkoły i tym kieruje się ponad połowa uczniów. Tego dnia zazwyczaj jest mega luz w szkołach albo po prostu są organizowane wycieczki, bo nie ma sensu prowadzić lekcji dla dwudziestu procent uczniów. Ja niestety dzisiejszego dnia muszę iść do szkoły ze względu na moją niską frekwencję i sam jestem ciekaw, jak dużo osób będzie, choć zakładam, że może być dosyć sporo, bo jestem w klasie maturalnej.
Wagary!